Sosnowiecka piesza pielgrzymka pozdrawia kolejnych pielgrzymów z diecezji włocławskiej.
Bóg zapłać za pozdrowienia od pielgrzymów sosnowieckich. Do jasnogórskich wałów zbliża się piesza pielgrzymka z diecezji włocławskiej w czterech grupach. Grupa amarantowa na czele kolumny pielgrzymkowej. Grupa konińska, którą zapraszamy bezpośrednio za włocławską. Powoli zbliżamy się do tego miejsca, by w czterech grupach wspólnie razem uczcić Matkę Bożą. Za grupą konińską grupa dzierżawska, za grupą dzierżawską grupa z Turku. Pielgrzymowaliśmy pod hasłem Grupa Włocławska zatrzymuje się, Grupa Włocławska zatrzymuje się, zatrzymuje się, zatrzymuje się. Grupę włocławską, grupę z Konina już prosimy o wyciszenie. Grupę z Konina prosimy, by się wyciszyła, wysłuchała naszego pozdrowienia. O, dziękuję grupie z Konina za wyciszenie się. Moi drodzy, pielgrzymowaliśmy pod wspólnym hasłem z całej diecezji Razem z Maryją uczestniczę we wspólnocie Kościoła. Wyruszyliśmy z diecezji, która niedawno, bo 3 sierpnia przeżywała 100. rocznicę święceń kapłańskich błogosławionego kardynała Wyszyńskiego, który powtarzał: w rysach matki rozpoznajemy największe podobieństwo do jej dzieci. Jeśli więc chcemy poznać syna, musimy przyglądać się matce. Matka prowadzi do syna. Również przygotowujemy się w naszej diecezji do 40. rocznicy męczeńskiej śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. 40. rocznica tej męczeńskiej śmierci na Tamie Włocławskiej 19 października 1984 roku. Pośród nas witamy księdza biskupa Krzysztofa Wętkowskiego naszymi brawami, który wyprawił nas na tę szlak pielgrzymkowy ze swoim słowem, prosząc, byśmy modlili się przede wszystkim o powołania za wstawiennictwem Matki Najświętszej, za wstawiennictwem błogosławionego patrona naszego seminarium, kardynała Wyszyńskiego. Grupy amarantowa, konińska, żółta, grupa zielona i dzierżawska. Przywitajmy teraz Matkę Bożą, przyklęknijmy albo w postawie leżącej, zawierzmy nasze intencje, nasze prośby z tym wszystkim, z czym pielgrzymowaliśmy do Jasnogórskiej Pani, dziękując za ten czas pielgrzymowania, prosząc, byśmy uczyli się od Maryi uczestnictwa we wspólnocie Kościoła w ciszy. Zawierzmy te nasze intencje. Za czas pielgrzymowania chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. A pielgrzymowaliśmy na chwałę Bogu. Panu Bogu hej! Jezusowi Chrystusowi hej! Duchowi Świętemu hej! Matce Bożej hej! Grupie amarantowej hej! Grupie żółtej hej! Grupie zielonej hej! I grupie niebieskiej hej! Moi drodzy, przywitam teraz poszczególne pielgrzymki. Z całej naszej diecezji pielgrzymowało w tej pierwszej kolumnie niespełna 1000 pielgrzymów. A do wałów jasnogórskich zbliża się grupa druga z diecezji włocławskiej, grupa konińska, żółta. Na czele tej grupy przewodniczył jej ksiądz Kamil Jakubowski, ojcem duchownym był ksiądz Adrian Nowicki, koordynatorką świecką Paulina Cyferkowska. Grupa konińska wędrowała 7 dni, w których pokonała 280 kilometrów. Łącznie w grupie pielgrzymowało 308 osób.
190 siostrzyczek i 118 braci pielgrzymów. Grupie towarzyszyło kilkunastu kapłanów, ksiądz Tobiasz Winnicki, ksiądz Bartłomiej Pyka, ksiądz Dominik Banasiak, ksiądz Artur Kosierb, ksiądz Mariusz Budkiewicz, ksiądz Adam Zieliński, ojciec Fabian Michałowski i oczywiście przewodnik ksiądz Kamil i ojciec duchowny ksiądz Adrian. Grupa żółta się zatrzymuje. W grupie wędrował kleryk Dawid Staszak. Jako opiekunowie nad zdrowiem, opiekunką była pani doktor, pani lekarz Aleksandra Bereza-Andrzejewska, również w grupie medycznej. Troszcząc się o zdrowie, pielgrzymowali Waldemar Tykwa, Kuba Mikulski, Alina Babecka. W grupie pielgrzymowała również grupa niepełnosprawnych z niepełnosprawnymi Adrianną, Oktawią, Halinką, Sylwią oraz 25 wolontariuszy, którzy nad nimi czuwali. Wielkie brawa dla nich, to takie wielkie nasze serce, za które dziękujemy. Służby pielgrzymkowe, które nas wspierały, które nad nami się opiekowały, to służba medyczna 4 osoby, służba drogowa 8 osób, służba medialna 1 osoba, masażysta również 1 osoba, liturgiczna 3 osoby, biurowa 2 osoby, ekologiczna 4 osoby, muzyczna 9 osób, gospodarcza 1 osoba i bagażowa 2 osoby. Serdeczne brawa dla nich w podziękowaniu za ich służbę, za ich poświęcenie. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Na czele naszej grupy, grupy żółtej, aż 4 pary nowożeńców. Aleksandra i Kacper Gradeccy, Aleksandra Pańczyk i Paweł Karolak, Daniela i Kacper Radaszewscy, Julia i Marcin Kwiecińscy. Wielkie brawa dla nich. Przez wiele lat pielgrzymują z nami. Dziś szczególnie dziękują za błogosławieństwo ich małżeństwu. Najmłodszy pielgrzym Jaś Staszak liczy 2 latka, najstarszy Edward Witkowski 77 lat. Ksiądz kierownik, ksiądz Kamil chce szczególnie podziękować tym, którzy szczególnie tworzyli tę grupę, Pauli, Sylwii, Jarkowi i Marysi. Wielkie brawa dla tych filarów pielgrzymki konińskiej. I grupa konińska chce zaśpiewać dla Matki Bożej.
Grupa żółta, nasze dłonie, cały Konin śpiewa, śpiewa.
Wielka radość w Częstochowie, król zstępuje z nieba, z nieba. Grupa żółta, nasze dłonie, cały Konin śpiewa, śpiewa. Wielka radość w Częstochowie, król zstępuje z nieba, z nieba.
Pozdrawiamy kierownika, tam się chowa, widzę.
Grupa żółta, nasze dłonie, cały Konin śpiewa, śpiewa. Wielka radość w Częstochowie, król zstępuje z nieba, z nieba.
Spoglądam na zegarek, już w miarę w ciszy. Grupa konińska przechodzi przed tron Jasnogórskiej Pani, zawierzając swoje intencje, dziękując za dar pielgrzymowania, za łaski, których doświadczyły wszystkie osoby pielgrzymujące, prosząc, byśmy razem z Maryją uczestniczyli we wspólnocie Kościoła, by ta wspólnota była naszą dumą, by ta wspólnota wyznaczała cel naszego życia, by pomagała nam walczyć o wartości, o życie od poczęcia do naturalnej śmierci, o katechezę, byśmy potrafili przekazywać wiedzę, wiarę religijną.